W dzisiejszym nagraniu omówimy drugi filar z trzech filarów możliwości oszczędzania na emeryturę. Omówimy dzisiaj Riester-Rente. Dla kogo się może ta umowa opłacać, na co trzeba uważać i kto może taką umowę założyć. Witam na kanale Ubezpieczenia z główką. Najpierw pomyśl, a później się ubezpiecz. Dzisiejsze nagranie jest na temat Riester-Rente. Jedni tę umowę lubią, drudzy mówią znowu, że jest bardzo nieopłacalna. Dla kogo jest ta umowa i na co uważać, jak taką umowę się zakłada, omówimy właśnie dzisiaj w nagraniu. Najpierw, kto może taką umowę założyć? Są dwie grupy. Pierwsza grupa są ludzie zatrudnieni, urzędnicy i tak samo ludzie, którzy mają działalność, ale opłacają państwową emeryturę. To znaczy każdy, kto opłaca państwową emeryturę, może sobie założyć Riester-Rente. Stworzona została ta umowa z tego powodu, żeby tą lukę między państwową emeryturą a twoim netto zamknąć. Bardzo im się to nie udało, bo ta emerytura z Riester-Rente przeważnie jest bardzo niska. Ale jakie plusy ma ta umowa? Bardzo ważne, że jak się założy taką umowę, to dostanie się dodatki z państwa. W wysokości, to znaczy dla osoby, która założyła tę umowę, dostanie 175 euro. Jak się ma dzieci, to tak samo się dostanie dodatki. Dzieci urodzone przed 2008 dostają dodatek 185 euro. Dzieci urodzone po 2008 dostają dodatek 300 euro. Ile trzeba płacić, żeby te dodatki roczne dostać do umowy wpłacone? Na przykładzie kogoś, kto zarabia 20 tysięcy euro i ma dwójkę dzieci. Pierwsze dziecko jest urodzone w 2005, a drugie dziecko urodzone w 2009. Jak mam taką sytuację, to na siebie dostanę dodatek 175 euro. Na dziecko, które urodzone jest w roku 2005, dostanę 185 euro i na dziecko, które jest urodzone w 2009, jest 300 euro. Razem wychodzi to 660 euro. Jak zarabiam 20 tysięcy, 4% jest to 800 euro.
Z tych 800 euro mogę ale odjąć moje dodatki i to było 660 euro. Dlatego wychodzi składka roczna 140 euro. Podzielę to na 12, wychodzi składka 11,66. W tej konstelacji to się bardzo opłaca, bo płacąc 140 euro dostaję dodatki 660 euro rocznie. Dlatego ta umowa w tej konstelacji się bardzo opłaca właśnie dla tej osoby. Jakie formy mogę sobie założyć? Pierwszą formą jest klasyczne ubezpieczenie emerytalne. Drugą formą jest tak samo umowa emerytalna, ale przez fundusze na przykład albo ETF. Się lepiej opłaca niż klasyczna umowa z tego powodu, że mogą być większe procenty. Następną możliwością masz oszczędność bankową. Dzisiaj to się bardzo nie opłaca z tego powodu, że są bardzo minimalne procenty i z tego po prostu rocznie, można powiedzieć, nic nie ma. Następną możliwość, która jest, to jest oszczędność przez fundusze albo ETF. To jest bardzo proponowane z tego powodu, że można mieć większe procenty i są bardzo niskie koszty założenia tej umowy. I ostatnia możliwość jest tak zwana Wohnriester. To można założyć w banku albo w Bausparkasse. Jest to bardzo skomplikowana umowa, ale krótko tylko to się może opłacać dla tych, którzy mają zamiar kupić dom czy mieszkanie, wziąć kredyt, albo już mają kredyt na dom albo mieszkanie, to można część kredytu przez tą umowę spłacić na bardzo niskich procentach. Tutaj trzeba ale parę rzeczy uważać albo wziąć pod uwagę, że trzeba parę rzeczy spełnić. To znaczy, przykład, sprzedasz ten dom przed 85 roku życia, to musisz wszystkie dodatki, które miałeś, dodatki państwowe, oddać i wtedy się ta umowa tobie znowu nie opłacała. Dlatego moim zdaniem bardzo trzeba to przeliczyć i zastanowić się, czy taką umowę założyć. Jeszcze raz, jakie plusy, jakie minusy. Minusy ma ta umowa, że jest nieelastyczna. Następnym minusem jest, że jak wypowiesz tą umowę, to musisz wszystkie dodatki znowu oddać z powrotem.
Też co minusem jest, że nie umiesz dostać wypłaconego kapitału. Tylko i wyłącznie maksymalnie umiesz wyciągnąć 30% kapitału, resztę musisz wziąć jako emeryturę. Następnym minusem, który ta umowa ma, to jest to, że musisz opodatkować tą umowę. To znaczy, jak będziesz dostawał emeryturę, musisz zapłacić na to podatek. Dlatego tutaj jest też tak, że ta umowa ma bardzo dużo minusów, ale ma też plusy. Ten plus jest bardzo wielki, że ma się bardzo duże dodatki z państwa. Dlatego jak zawsze mówię, najpierw pomyśl, a później się ubezpiecz. Dziękuję i do usłyszenia.